Myślę, że polega na tym, żeby z organizacji zarządzanej w sposób tradycyjny przejść do organizacji, która wykorzystuje technologię w największym możliwym zaangażowaniu w organizację, tak, żeby organizacja dzięki temu osiągała największe efekty. Ale kluczową sprawą w transformacji cyfrowej są ludzie, bo technologia jest tylko narzędziem, a to ludzie muszą go używać. I dzisiaj z doświadczeń wiemy, że często technologia już jest w tych miejscach, natomiast jest nieużywana w taki sposób, w jaki powinna. Dyskusja o organizacjach zarządzanych przez dane, czy organizacje <clears throat> są dzisiaj zarządzane przez dane, tak? Czyli czy rzeczywiście ta analiza danych, które możemy już dzisiaj zbierać w czasie rzeczywistym, jest w odpowiedni sposób wykorzystywana w organizacji. Zazwyczaj nie jest wciąż, dlatego że my <clears throat> wciąż nie korzystamy jako cała organizacja z tej wiedzy, którą możemy zebrać i nie wykorzystujemy jej po to, żeby lepiej obsługiwać naszych klientów, tak? Albo żeby lepiej zarządzać organizacją. Wciąż jesteśmy przed wieloma procesami automatyzacji i robotyzacji. <clears throat> I to ogromna rola dla HR-ów, żeby zaplanować to wcześniej. I to ogromna misja dla HR-ów, żeby zaplanować to na tyle wcześniej, żeby tych ludzi, którzy podlegną w jakiś sposób tej automatyzacji i nie będą mogli dalej wykonywać tej pracy, którą wykonują dzisiaj, bo będą zastąpieni przez roboty, przez jakąś formę zautomatyzowania, żeby dziś już, wiedząc o tym, że to się zadzieje za 2 lata, zaplanować dla nich jakąś nową rolę w organizacji, bo to są dla nas ważni ludzie.